Rowerek.
Siemaneczko, widzę, dzisiaj oglądamy sobie profil o fo fokami.
Z fokami.
Dobra, start. To jest foka?
No, to jest taka foka.
Ale słodziutka! Nie no, przepiękna.
Ale
Co to jest?
foka.
Ale skacze. Dobrze. Wracamy, już musiałem coś zrobić. I oczka. Mm, no, słodziutka, no wszystko. To ma w ogóle serduszko.
Ej, rzeczywiście.
Mm. Whee!
This baby seal started following Navy SEALs around during training.
Nie, to jest przepiękna.
Ej, no.
Ona taka słodziutka, jakby miała zmarnowane życie. Hm. Nie no. No nie wytrzymam po prostu. No nie wytrzymam. Nie, nic nie wytrzymam, no.
Musi like dać.
Ja pier... Ja pier... Ta ma wyrąbane dopiero w życie. Ta ma chill outa.
No.
O, to jest polarna.
To jest ta foka polarna.
Ma wyrąbane. To jest chyba chora. Ali grubo. No smutno. Ta foka w ogóle śpiewa. Znaczy ja wiem, że to jest playback, ale chyba... Ta ma chyba święte już. To też było. To też było. Co to jest? Nie. Nie. Idzie piasek piękno. Idzie do was. <laughs> Nie może. Też wali. To też. Myślę, że to jest pijanie. Myślę, że to jest pijanie. Te polarne są fajne. Ale foki są przepiękne, wam powiem.
Gdzie?
Lubię foki, a teraz będziemy robili serię foki. O kurwa. Jeśli do niej podejdziesz zbyt blisko, ona cię zarąbie.
No.
Podejdzie blisko, zobaczy. Co się dzieje? Dzwoni.
Nothing seems to change.
The Dumbo octopus is one of the cutest little creatures in the sea, and as you can imagine,
To jest.
Co to jest za ośmiornica?
I co to jest?
To jest ośmiornica, ale jakaś fajna.
its name originates from its resemblance to Dumbo, due to its prominent ear-like fins
Kurczak. Ojej. Ha.
To jest Dumbo ośmiornica.
that help baby harp seals will spend a
Dam, dam, dam. Hmm. Ja to mogę sobie do zasypiania puścić.
Ej, dobra. Pani. To są słodkie, popatrz na nie.
Hmm.
Pamiętaj o nagrywaniu.
Spokojnie. Dobra, widzowie, kończymy na tej przepięknej, polarnej foczce.
Pa.
Widzimy się w kolejnym nagraniu z fokami.